12 października w dzielnicy Siewierz Jeziorna odbyło się spotkanie Rady Miejskiej, która zapoznała się z planem rozwojowym tej dzielnicy. Rozwój oznacza zmiany.
Zmieniamy w planie miejscowym układ ulic, chcemy przesunąć rondo nieco bliżej drogi krajowej numer 1, tak żeby przesunąć wjazd do naszej dzielnicy. Zmieniamy nieco kształt wiaduktu, który powinien tutaj powstać i na temat którego rozmawiamy zarówno z Zarządem Dróg w Będzinie, jak i z Generalną Dyrekcją Autostrad.
Siewierz Jeziorna jest przedsięwzięciem dobrze rokującym na przyszłość. Jest to miejsce, gdzie powstają lokale mieszkalne, a także miejsca komercyjne.
Mamy w planach stworzenie strefy handlu, usług i kultury na terenach, które są już przeznaczone pod usługi, handel i produkcję, ale nieco zmienić kształt. No, tego typu rozszerzyć obszar planu na drugą stronę ulicy Jeziornej i na obszar parku. To są tereny tuż obok już zabudowanego kwartału i chcemy, żeby objął je plan miejscowy, bo chcemy być pewni, że tam będzie park, a nie jakaś zabudowa mieszkaniowa.
Podczas spotkania radni zapoznali się ze zmianami w planach zagospodarowania przestrzennego.
Obecnie tu jest teren objęty planem zagospodarowania przestrzennego prawie 80 hektarów. Inwestor występuje z wnioskiem, aby ten obszar poszerzyć. I właśnie też celem tego spotkania jest zapoznanie się z potrzebami zmiany planu zagospodarowania przestrzennego, poszerzenia tego terenu. Interesuje nas to, co ma być na tym terenie, jakie przedsięwzięcia. I jeżeli to będzie zgodne z założeniami rozwojowymi naszego miasta, gminy, to będziemy, myślę, że stosowne decyzje i uchwały Rady Miejskiej podejmowali.
Jeziorna ma przyczynić się do lokalnego rozwoju gospodarczego Siewierza.